Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia w imieniu wszystkich członków Stowarzyszenia Wspólny Samorząd pragniemy złożyć Państwu najlepsze życzenia, aby ten wyjątkowy czas upłynął Państwu w ciepłej, rodzinnej atmosferze, pełnej miłości i wzajemnej życzliwości.
Niech te święta będą niezapomnianym czasem spędzonym bez pośpiechu, bez trosk i zmartwień życia codziennego.
Życzymy świąt pachnących choinką, pełnych prezentów i radości.
Niech niezwykła moc wigilijnego wieczoru przyniesie wszystkim radość i pokój.
Pragniemy życzyć Państwu siły i wytrwałości w realizacji zamierzonych celów oraz zdrowia, radości w życiu rodzinnym i sukcesów zawodowych.
Niech spełniają się Wasze wszelkie życzenia wypowiedziane przy wigilijnym stole.
Życzymy Wam, aby ta świąteczna atmosfera opromieniała Wasze dni aż do następnych świąt Bożego Narodzenia, a nowy rok przyniósł wszystko, co najlepsze: zdrowie, spełnienie marzeń i pokój na świecie.
Nadchodzące święta Bożego Narodzenia niosą ze sobą wiele radości oraz refleksji dotyczących minionego okresu i planów na nadchodzący nowy rok. W tych wyjątkowych dniach chcemy życzyć Państwu wiele zadowolenia i sukcesów z podjętych wyzwań.